Siema, siema widzowie, z tej strony Brunixon kropka T V, no i moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Życie z drzew, a dokładniej Star Technology, modpacka dokładniej. Nie, co się działo poza odcinkiem, wam wszystko yy, streszczę. Yy, dokończyłem wodę, żeby mieliśmy już całe to. Postawiłem skrzynkę, żebyśmy mieli jakieś miejsce na itemki. Yy, zebrałem trochę więcej drewna. No i to w sumie wszystko, co zrobiłem, kiedy nie nagrywaliśmy, kiedy nie nagrywałem. Dodałem też moje dwa autorskie mody, Create Gravel Extractors i drugim modem jest Pomidorówka mod. Możecie sobie pobierać, dam wam link w opisie, bardzo polecam. Wyrosły nam już drzewa i włożyłem tutaj, jak widzicie, wodę, żeby tutaj była jakby to zbomnilowane. I ktoś mi w komentarzu napisał, żebym nie dawał kamerki, skoro no i tak zakrywam moją twarz. A więc, no tak zrobię, więc no. Ścinijmy sobie najpierw te drzewa. No nie, no spadło mi to, no w tej wieży. A, lag był? A, bo drzewa wyrosły. Mówiłem, że teraz będą szybciej rosnąć. Tylko boję się, że zaraz znowu mi spadnie, więc no. I wykombinowałem, co zrobić, żeby nie było podwójnego dźwięku. No i dobra, mam teraz już podpięte słuchawki. I teraz już nie powinno być podwójnego dźwięku, dobrze. To teraz przejdźmy do yy, ważniejszych rzeczy. Po pierwsze zasadźmy sobie sadzonki, żeby już nam zaczęły drzewa rosnąć. I wypadałoby też zrobić pomidorówkę. Albo w sumie już nie no, żartuję, nie będziemy robić pomidorówki. Lepiej zacząć robić naszą wyspę powiększoną i zacząć robić kolejne questy. Ale co jest kolejnym questem? Dobrze, kolejnym questem jest... Zdob- o, to kolejny wyrosło. Zdobycie tego. To jest całkiem proste. Właśnie, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że jak przez to przetrzecie dirta, to dostajecie o takie dziwne różne rzeczy. Teraz by wypadało zrobić kolejne itemki, jak, yy, jak się robiło upgradera. Upgrader. No dobrze, tak się. Całkiem łatwo się robi i jak widzicie, to się ultra łatwo robi. Nawet całkiem łatwo. Więc postarajmy się tę recepturkę zdobyć. No i mamy git. Przepalmy tak, że to... A, bo ja nie mam czym tego przepalić, dlatego tego całego nie przepaliłem. Włóżmy sobie i teraz niech się to przepala. A tymczasem liście. No i git, dobra. Tutaj już mi się przepaliło i tutaj też. To sobie rozdzielamy na dwa piecyki. I łącznie mamy dwa bloki żelaza. To jest nawet fajną liczbą, bo to zobaczycie, że to jest troszeczkę broken. Dobra, może nie jest jakoś mocno, ale no. Mam upgradera. Przyda mi się teraz więcej jeszcze stone'a. Dobra, no i itemki zdobyte. Teraz mogę sobie rozłożyć tego cobblestone'a.
No i kolejne rudy żelaza. I zaraz jak to się przypali. O, te kolejne drzewa nam wyrosły. To odłóżmy sobie do skrzyneczki. Dobra. Mamy. Git. Teraz potrzebujemy znowu stone'a. Dobra, mamy. To jest andezyt, dobra. Pyk, pyk, pyk. Andezyt i gravel. No i mamy. Dzięki temu mamy main extractor. I teraz patrzcie, możemy go sobie zupgrade'ować. Bo aktualnie on nam będzie dawać węgiel. On nam będzie dawać węgiel, ale nie mogę go niestety teraz zniszczyć, bo... Czy ja go mogę... Naprawdę dałem mu możliwość... Ja nawet nie wiedziałem, że ja dałem mu możliwość podnoszenia przez Cariona. A to ciekawe. I teraz tak. Kolejną linią w questach jest zdobycie mm, redstone'a i kleju. Jak się robiło klej? Tutaj. No dobrze. Water i dust. Kolejną rzeczą w questach mamy zrobienie tego kleju. Ale do tego zaś potrzebujemy multum przedmiotów. No i mamy już siedemnaście dusta. Teraz dust sobie mogę... Nie, ja potrzebuję jeszcze wody, no tak. Woda. Tutaj. O, no i mamy produkcję kleju. No i git. Dobra, widzowie, mamy produkcję kleju. No i mam, no i mamy, widzowie, siedemnaście kleju. Teraz tak, nie będziemy już mogli robić firebricki, ale no. Bo potem to będą już te prymitywne te. Ale też potrzebujemy te, te wszystkie resursy, do których potrzebujemy tin i copper się zaliczają też. Przypalmy troszeczkę dokładnie tin i kopra. Dobra, mamy. Tam się też sulfur dust, który robi się właśnie z dust. No i mamy, widzę, sulfur dust, tu jeszcze nam się przypali tin i copper. No i mamy kolejne zadanko wykonane. Bardzo proszę, pyk. Teraz trzeba zrobić te wszystkie tooly, co nie będzie zbyt trudne, bo no. To zaraz mogę zacząć to produkcję tego. Czy ja mogę z andezytu na przykład zrobić jakąś gravel? Nie, właśnie. Dobra, mamy to skończone. Żeby się przydało ściągnąć nasze drzewa. Dobra, zróbmy sobie siekierkę. O, już mi się kończy miejsce, nie fajnie. Dobra. I teraz zrobimy sobie z tego młot. O, bardzo proszę. Iron Hammer. No i mamy. To jest pierwszy item z tych questów. Teraz potrzebujemy file'a. Iron file'a się tak robi, ale do tego zaś potrzebujemy prasę. O Jezu. A do prasy zaś żelazo. Żelazo mi się skończyło. O Jezu, aż do żelaza z tego jest całkiem długa droga. W sumie nie, mogę nawet... Mogę co najwyżej... Mogę mój ekstraktor co najwyżej do...
Kopera mogę go zupgrade'ować. O. Mam teraz copper. Mam teraz copper extractor, ale ja bym chciał jeszcze kolejny level, czyli że iron. To zaraz to sobie ogarnę. No to... Timelapse! A, jestem naprawdę mądry. Ale mam przynajmniej diaksy, no, no też się to może przydać. Dobra, no i widzowie, mamy pięćdziesiąt dwa gravela, no i jeden cobblestone'a. Dobra, ważne, że mamy gravel i możemy sobie z tego sobie zrobić żelazo już w tym momencie. No dobrze, mamy tutaj dwadzieścia żelaza, co jest nawet fajnym wynikiem w sumie. Ja to robię, żeby zdobyć iron file'a. Będę potrzebować jeszcze screwdrivera, do którego potrzebujemy też całkiem sporo itemków. One i tak mają ultra skomplikowaną recepturę. Wręcz też iron. No nie jest taki już trudny. Potem nóż, to jeszcze słabsze. I jeszcze ostatnie, czyli że mortar. No i to wszystko, dobra. Mamy teraz całkiem sporo żelaza. I teraz mamy gravel, extractor iron. Dobra, mamy. No i mamy gravela. No i mamy dwadzieścia pięć żelaza. Dobrze, mamy całkiem sporo tego żelaza. Zacznijmy od jakichś prostych itemków, na przykład noża. Dobra, widzę, jestem drugiego dnia, bo poprzedniego już się zmęczyłem trochę, bo był ciężki dzień. Ale teraz jest drugi dzień, całe szczęście. Oczywiście chodzi mi o I R L, a nie tej grze. Dobra. Ale naszym aktualnym priorytetem jest zrobienie sobie prasy mechanicznej. Mamy żelazo i jeszcze będziemy potrzebowali trochę andesite alloya. A tak, dobra, ale dziwna receptura, nieważne. Dobra, mamy szesnaście andesite alloya. Zrobimy sobie z niego shafta, przy okazji jeszcze. No i mamy andesite casinga, kładziemy sobie tak, tak i tak. No i mamy mechanical pressa. Czyli nasz pierwszy blok z create moda. O, jak widzicie, to jest questik, dobra. Z niego podobno będzie potrzebny. Ale aktualnie nam się bardzo nie przyda, ale przyda nam się więcej andesite alloyów. Dobra, mam sześć takich. Niech sobie zrobię sobie dwa depoty. Bardzo proszę, dwa depoty. Dałoby je gdzieś postawić, ale platformę mamy za małą, więc przydałoby ją się rozszerzyć. Taką ładną platformę i tutaj możemy sobie zacząć stawiać nowe maszyny. Pierwsza będzie prasa mechaniczna. Łódź, a mało bulak. I teraz przyda nam się coś do zasilania jej. Handcranka. Potrzebujemy zrobić sobie iron plate. Ile ich potrzebujemy? Dwa. A, na stówę trochę ich będę potrzebować. Mamy dwa iron plate'y i z nich możemy już sobie zrobić boom, iron file'a. No i mamy iron screwdrivera jeszcze, iron hammer, znaczy iron wrench, iron saw zrobiony i przydałoby się jakąś barierkę zrobić, iron mortara jednego. I mamy iron wire cuttersy. No i mamy. Dobra. Nowa skrzynka.
To sobie muszę jeszcze posprzątać, więc to zniszczmy. Okej. No i git mamy. Przydałoby się jeszcze jakiś mur z tyłu zrobić. Dobra. I tu będziemy mieli takie fajne wejście bokiem. O. Dobra, teraz na dachu. My takie coś. Nawet fajnie to wygląda. Postawmy sobie jeszcze tutaj takie drugie. <coughs> Uć. By te piece przenieść po pierwsze do środka. Pyk. Pyk, dobra. I tutaj potem będzie przejście do tego pokoju obok. Pyk, dobra. Tam będzie przejście. Przyda crafting, okej. Dobra. Albo w sumie no, do góry będzie ładnie wystoj-, wystrojnie. No. I coś takiego. I to nawet ładnie wygląda. Teraz postawmy też sobie taki slabek, bo tu będzie taki kącik bardziej niż pokój. No, mamy drabinkę. Pyk. No i mamy ładnie git. Żebym postawił taką kolumnę, pochodnę. No i nawet ładnie mamy w tym naszym domku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, widzowie. Mam nadzieję, że się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Bye!